Kiedyś swojego czasu nie można było stać na mieście, to był zakaz, łapali, były kary, bo po to było zrobione targowisko, gdzie są puste stoły i ludzie nie przychodzą tutaj właśnie, bo kupią sobie na mieście, gdzieś staną, bo tu trzeba płacić za parking, a po co? Bo tam sobie nie płacą. No i tak jak jest, stoły są puste, jest bałagan, tak, a ludzie sobie stają, nie płacą.
Tak. Niech skarbówka w końcu się ruszy.
My płacimy cały rok za stoły, płacimy placowe i jeszcze musimy ceny sprzedawać po kosztach produkcji. A ktoś sobie gdzieś kupi od producenta za grosze, staje sobie na mieście, nikt się tym nie interesuje i robi sobie pieniądze. I ludzie nie wiedzą na przykład, jaka jest cena na cytrusku i przyniesie, kupują, a bo to jest taka normalna cena i kupują sobie po prostu na mieście. A tu na cytrusek nie przychodzą, a tu jest niższa cena. No i my mamy swój towar i stoimy twarzą do klienta i gwarantujemy po prostu jakością towaru.
I ogólnie producent stoi na dwóch, trzech stanowiskach, więcej stanowisk nie może sobie postawić, bo nie da rady tego obsłużyć. A handlarz stoi na 10, 12, 15.
Ludzi sobie wynajmie.
Gdzie jest skarbówka? Powinna przyjść skarbówka, sprawdzić. Można jechać na pole sprawdzić.
Tak. My się nie boimy.
Niech przyjadą.
Tym bardziej, że jak ja mam trochę tego, trochę tego, trochę tamtego, to ja po prostu na mieście.
Skarbówka ma wejścia też do agencji, tam wszystko pisze o każdym.
Tak, a oni przyjeżdżają, stawiają sobie stolik i sobie handlują i biorą pieniądze. Czyste pieniądze się śmieją z nas. Oni się z nas takich, co uprawiają, po prostu śmieją, nie? Bo oni robią czysty interes po 200, po 2000 dziennie, a my na 2000 cały tydzień pracujemy.
I żądamy sprawiedliwości.